Poradz. Miejsce, które od miesięcy elektryzuje opinię publiczną. Mała miejscowość, w której cisza nigdy nie jest tylko ciszą, a zwykły szmer drzew potrafi wzbudzić niepokój. To właśnie tu urywa się trop Beaty Klimek, kobiety, której zniknięcie stało się jednym z najbardziej zagadkowych przypadków ostatnich lat. Wielu próbowało już odtworzyć jej ostatnie godziny. Padały hipotezy o porwaniu, o udziale osób trzecich, o skrzętnie zaplanowanym działaniu. Ale jest jeszcze jedna możliwość, o której mówi się coraz głośniej, wersja, że Beata wcale nie została uprowadzona, że uciekła i że uciekała przed kimś, kogo znała. Czy mogła wydarzyć się tragedia bez zbrodni? Czy strach mógł doprowadzić do śmierci, nawet jeśli nikt nie chciał jej zrobić krzywdy? To właśnie tę wersję spróbujemy dziś przeanalizować. Krok po kroku, bez ocen i domysłów, tylko na podstawie faktów i znanych zachowań człowieka w sytuacjach ekstremalnego stresu. Bo czasem największy dramat nie zaczyna się od przemocy, lecz od ucieczki. Według relacji osób z otoczenia kobiety, w jej zachowaniu na przestrzeni ostatnich dni nie było nic niepokojącego. Była aktywna, zaangażowana, pojawiała się w miejscach publicznych, kontaktowała się ze znajomymi. Jednak w tej historii nie chodzi o to, co było wcześniej, lecz o to, co wydarzyło się później, kiedy zniknęła z pola widzenia. Hipoteza ucieczki w panice zakłada, że Beata mogła znaleźć się w sytuacji, która zadziałała jak impuls, coś, co uruchomiło instynkt ucieczki. To mógł być hałas, błysk świateł, głos kogoś, kogo się bała, albo kogo nie chciała już widzieć. Wystarczy sekunda, by ciało zareagowało, zanim umysł zdąży pomyśleć. Bieg, przyspieszony oddech, nagła dezorientacja. W nocy, w lesie, na odludziu, każdy krok staje się labiryntem. W Poradzu granica między polną drogą a lasem jest cienka jak włos. Wystarczy kilka kroków, by z podwórka znaleźć się wśród drzew, gdzie nawet światło latarki gubi kierunek. Jeśli Beata ruszyła właśnie tam, mogła stracić orientację w przestrzeni. Las nie jest miejscem, w którym można znaleźć ratunek, zwłaszcza po zmroku. A każdy, kto kiedykolwiek próbował iść nocą bez ścieżki, wie, że po kilku minutach człowiek traci zmysł kierunku. Wtedy działa już tylko adrenalina. I to ona mogła być początkiem tragedii. Ślady, które później zabezpieczano w okolicach Poradza, budzą pytania. Ślady butów, przetarte gałęzie, teren, w którym psy tropiące wykazywały zainteresowanie, wszystko to może pasować do scenariusza gwałtownej ucieczki. Nie ma tu śladów walki, nie ma jednoznacznych dowodów przemocy. Są jednak oznaki chaosu. Jakby ktoś próbował przed czymś uciec, po czym stracił siły.
Wielu mieszkańców mówiło o dźwiękach, które słyszeli tej nocy, szczekaniu psów, stukach, a nawet wołaniu o pomoc. Ale nikt nie potrafi określić, skąd dokładnie dobiegały. Echo w tym rejonie potrafi zniekształcić każdy odgłos. To oznacza, że nawet jeśli Beata próbowała wołać o pomoc, nikt nie musiał jej usłyszeć. A czas płynął. Jeżeli przyjąć, że kobieta uciekła w panice, możliwy jest scenariusz, w którym doznała wypadku. Nocą można łatwo potknąć się o wystający konar, wpaść do zagłębienia terenu, przewrócić się i uderzyć. W przypadku uderzenia głową lub utraty przytomności, organizm człowieka bardzo szybko traci zdolność termoregulacji. Temperatura spada, serce zwalnia, a ciało poddaje się chłodowi ziemi. Jeśli nikt jej nie znalazł, każdy kolejny kwadrans działał przeciwko niej. Ale w tej hipotezie jest jeszcze jeden element, o którym rzadko się mówi – druga osoba. Nie jako sprawca, ale świadek. Ktoś, kto mógł być na miejscu wcześniej lub przybyć później. Ktoś, kto zobaczył, co się stało i przestraszył się bardziej niż Beata. Taki świadek mógł nie mieć złych intencji. Mógł po prostu wpaść w panikę, bo nie wiedział, co zrobić. Nie wezwał pomocy. Nie chciał, by podejrzewano jego i w ten sposób z dramatu przypadkowego stała się tragedia ostateczna. Wiele podobnych przypadków z historii pokazuje, że ludzie w stresie popełniają błędy nie ze złej woli, lecz ze strachu. Strachu przed odpowiedzialnością, przed tym, co powiedzą inni, przed tym, że nikt im nie uwierzy. Czy to mogło wydarzyć się także w Poradzu? Poradz to nie tylko wieś na uboczu, ale także gęsta sieć pól, lasów i zarośli, które tworzą naturalny labirynt. Między gospodarstwami znajdują się nieużytki, stare drogi dojazdowe, rowy melioracyjne i dzikie ścieżki, które pamiętają jeszcze czasy, gdy ludzie chodzili pieszo po drewno lub do sąsiadów. To teren, w którym łatwo się schować, ale równie łatwo zgubić. Wystarczy zejść z głównej drogi o kilkadziesiąt metrów, by znaleźć się w miejscu, gdzie światło latarni już nie dociera. W nocy, gdy oczy nie mają punktu odniesienia, człowiek traci orientację po kilku minutach. Wtedy zaczyna działać pierwotny instynkt przetrwania. To stan, w którym organizm przestaje analizować sytuację logicznie, działa automatycznie, reaguje na bodźce. Każdy dźwięk może wydawać się zagrożeniem, każdy cień sylwetką. W takiej chwili nie ma znaczenia, czy ktoś naprawdę goni, czy to tylko wyobraźnia. Strach jest realny, a ciało reaguje tak, jakby zagrożenie istniało naprawdę. Psychologowie nazywają to reakcją fight or flight – walcz lub uciekaj. W przypadku Beaty, jeśli założyć, że była sama, dominującą odpowiedzią mogła być ucieczka. Ludzie w stanie silnego stresu potrafią biec na ślepo, bez świadomości kierunku. Czasem wracają w to samo miejsce, czasem krążą wokół. Jeśli teren jest pagórkowaty, z mokradłami i nierówną nawierzchnią, ryzyko wypadku rośnie z każdą minutą. Nie można zapominać, że okolice Poradza to tereny, na których występują liczne naturalne przeszkody. Rowy odwadniające, stare studnie, zagłębienia w ziemi porośnięte trawą. Każde z nich w nocy może stać się pułapką. Wiele osób z miejscowej społeczności wspomina, że jeszcze kilka lat temu niektóre z tych miejsc nie były ogrodzone ani oznaczone. To wystarczy, by ktoś, kto biegnie w ciemności, nie zdążył zauważyć przeszkody. Jeśli Beata wbiegła w las lub na teren nieużytków, mogła się przewrócić, doznać kontuzji lub stracić przytomność. Jeżeli w tym momencie temperatura powietrza była niska, ciało człowieka bardzo szybko traci ciepło. To proces, który przyspiesza w wilgotnym środowisku, na przykład w pobliżu bagien lub mokrego poszycia leśnego. Organizm wychładza się w tempie, którego nie da się odwrócić bez natychmiastowej pomocy. W takich warunkach wystarczy kilka godzin, by doszło do hipotermii, ale ta hipoteza nie zakłada, że nikt jej nie widział. Wręcz przeciwnie. Możliwe, że ktoś natknął się na nią, gdy już nie była w stanie się poruszać. Być może to właśnie ta osoba mogła zadecydować, że lepiej nic nie mówić. Z lęku, z nieufności wobec policji, z przekonania, że i tak nikt nie uwierzy, że to był przypadek. Ten motyw milczenia, który przewija się w wielu podobnych sprawach, może być kluczowy. Nie zawsze oznacza winę, czasem oznacza tylko strach przed konsekwencjami. Warto zauważyć, że policja i grupy poszukiwawcze prowadzące działania w Poradzu wielokrotnie wspominały o trudnościach w przeczesywaniu tego terenu. Psy tropiące potrafią gubić zapach już po kilkudziesięciu metrach, gdy wiatr zmienia kierunek. Wysoka trawa, mech, stare liście – to wszystko maskuje ślady ludzkiej obecności. Niektóre tropy kończą się nagle, jakby człowiek rozpłynął się w powietrzu. W rzeczywistości to tylko natura, która w ciągu kilku dni potrafi zatrzeć każdy ślad. Ciekawym elementem tej hipotezy jest również kwestia braku śladów przemocy. To, co dla jednych jest dowodem na udział osób trzecich, dla innych może być potwierdzeniem teorii o ucieczce. Bo jeśli nie znaleziono oznak walki ani gwałtownego szarpania, to może po prostu nie doszło do konfrontacji. Może wszystko rozegrało się w ciszy, w przestrachu, w dezorientacji, w samotności. Wielu ekspertów zajmujących się analizą zachowań w sytuacjach kryzysowych zwraca uwagę, że ludzie uciekający w panice bardzo często wybierają kierunek powrotu. Podświadomie biegną w stronę znanych miejsc, nawet jeśli to nie jest najbezpieczniejszy kierunek. Jeśli Beata znała okoliczne drogi, mogła próbować dotrzeć do którejś z posesji. Ale nocą każdy dom wygląda inaczej, a światła w oknach potrafią zmylić. Być może biegła w stronę świateł, które w rzeczywistości należały do innej części wsi, a potem zabrakło jej sił. W tej teorii nie ma zła z definicji. Jest tylko splot okoliczności, który prowadzi do tragedii. Strach, pośpiech, panika, a potem milczenie.
Nie ma tu morderstwa, jest ludzki błąd, dramat nieporozumienia i przerażenia. Ale to, co czyni tę wersję szczególnie niepokojącą, to fakt, że można ją udowodnić tylko w jeden sposób, odnajdując ciało lub jego ślady w naturalnym środowisku. A to, mimo miesięcy poszukiwań, wciąż się nie udało. Część mieszkańców mówiła o miejscach, które od lat omijano, starych rowach, zarośniętych stawach, zapadniętych piwnicach gospodarczych. Jeśli kobieta trafiła tam przypadkowo, mogła pozostać niezauważona nawet przez wiele miesięcy. Przyroda ma zdolność ukrywania, a las, który był świadkiem tej nocy, nie zdradza swoich tajemnic łatwo. W tej hipotezie kluczowy jest też moment, w którym ktoś mógł wrócić na miejsce później. Jeśli rzeczywiście znalazł Beatę już po wszystkim, mógł próbować coś zrobić. Przykryć ciało, przenieść je w inne miejsce, nie z zamiarem ukrycia, ale zdezorientowany, w szoku. To tłumaczyłoby, dlaczego niektóre obszary Poradza są uważane za szczególnie interesujące dla śledczych, bo mogą kryć wtórne ślady powstałe już po zdarzeniu. Wszystko wskazuje, że kluczowe znaczenie ma zrozumienie pierwotnego impulsu, co spowodowało tę panikę. Czy Beata zobaczyła kogoś, kogo się bała? Czy usłyszała rozmowę, która wywołała w niej strach? A może to był przypadek? Odgłos silnika, błysk latarki, który pomyliła z zagrożeniem. Dopóki nie poznamy odpowiedzi na te pytania, ta hipoteza pozostanie jedną z najbardziej prawdopodobnych, a zarazem najbardziej tragicznych wersji wydarzeń. Jeśli przyjąć, że Beata Klimek uciekła w panice, kluczowe staje się pytanie, co wydarzyło się później. Każdy scenariusz tego typu musi zakładać nie tylko moment ucieczki, ale i to, co działo się po niej. Bo człowiek w stanie strachu nie biegnie bez końca. W pewnym momencie zatrzymuje się, traci siły, zaczyna myśleć. I właśnie ta chwila, moment, gdy emocje ustępują racjonalności, może decydować o wszystkim. Nie da się wykluczyć, że Beata dotarła do miejsca, które uznała za bezpieczne. Być może ukryła się gdzieś na skraju lasu, przy starej stodole, w pobliżu łąk czy opuszczonych zabudowań. Okolice Poradza i sąsiednich miejscowości są pełne takich zakątków, niewidocznych z drogi, zapomnianych przez właścicieli, zarastających krzewami i trawą. To tam mogła spędzić pierwsze minuty po ucieczce, próbując zrozumieć, co się właściwie wydarzyło. Ludzie w stanie paniki często wchodzą w tak zwane fazę wyciszenia. Ciało drży, ale umysł zaczyna już szukać logicznego wytłumaczenia. Jednak w tym przypadku mogła pojawić się kolejna przeszkoda – brak kontaktu ze światem. Jeśli Beata nie miała przy sobie telefonu albo nie mogła go użyć, była całkowicie zdana na siebie. Noc, ciemność, las i cisza potrafią wtedy przybrać zupełnie inny wymiar, dezorientują, Zniekształcają poczucie czasu, sprawiają, że nawet minuta wydaje się wiecznością. Nie można wykluczyć, że kobieta próbowała wrócić do drogi lub do wsi, lecz wybrała niewłaściwy kierunek. Wielu mieszkańców Poradza wspomina, że na tym terenie bardzo łatwo pomylić strony świata. Stare linie drzew prowadzą nie tam, gdzie się wydaje. Rowy melioracyjne wyglądają jak ścieżki, a gęsta mgła, jaka często pojawia się nad ranem, potrafi całkowicie zasłonić widok. To mogło sprawić, że zamiast wracać, oddalała się. W pewnym momencie mogła dojść do kontaktu z inną osobą. Nie wiemy, czy był to ktoś, kto jej szukał, czy ktoś, kto przypadkowo znalazł się w tym samym miejscu. Ale jeśli założyć, że taka osoba istniała, jej rola mogła okazać się kluczowa dla dalszego przebiegu wydarzeń. Nie chodzi o sprawcę, lecz o świadka, który mógł nie wiedzieć, co zrobić. W sytuacjach nagłych, gdy człowiek znajduje kogoś nieprzytomnego lub rannego, naturalną reakcją powinno być wezwanie pomocy. Jednak praktyka pokazuje, że ludzie nie zawsze tak postępują. Strach przed oskarżeniem, niepewność co do okoliczności, a nawet zwykły paraliż emocjonalny potrafią powstrzymać od działania. Ktoś mógł widzieć Beatę, mógł nawet próbować do niej podejść, ale coś, obawa, szok, poczucie winy sprawiło, że się wycofał. Tu właśnie zaczyna się najbardziej niepokojący fragment tej układanki – milczenie. Milczenie, które może trwać tygodniami, miesiącami, a czasem nawet latami. Osoba, która wie, że widziała coś ważnego, ale nie potrafi się z tym zmierzyć. Nie musi to być zła wola. Często to po prostu ludzki mechanizm obronny. W psychologii mówi się o reakcji wyparcia, w której umysł stara się zapomnieć o traumatycznym przeżyciu. A przecież dla kogoś, kto przypadkiem znalazł się w centrum tragedii, to właśnie mogła być trauma. Jeśli ta hipoteza jest prawdziwa, to oznacza, że Beata nie padła ofiarą zbrodni, lecz nieszczęśliwego splotu zdarzeń. Uciekła przed kimś, kogo znała, lub przed sytuacją, której się przestraszyła, zgubiła się, doznała urazu, a potem została odnaleziona przez kogoś, kto nie odważył się mówić. Taki scenariusz tłumaczyłby wiele. Brak śladów przemocy, brak wyraźnego motywu, niejednoznaczne tropy. Tłumaczyłby także dziwne zachowania niektórych osób z otoczenia kobiety po jej zaginięciu. Milczenie, unikanie pytań, niepewność w relacjach. Nie dlatego, że coś ukrywają, lecz dlatego, że nie wiedzą, jak o tym mówić. Nie można pominąć także wątku emocjonalnego. Ucieczka przed kimś znanym nie zawsze musi oznaczać strach przed atakiem.
Czasem to po prostu unikanie konfrontacji, napięcie wynikające z relacji, konflikt, który wymknął się spod kontroli. Wiele spraw zaginionych kobiet pokazuje podobny schemat. Emocje, impuls, panika, a potem cisza. Nikt nie planuje tragedii, ale wystarczy jedna decyzja podjęta w strachu, by wszystko potoczyło się nieodwracalnie. Niektórzy badacze takich przypadków zwracają uwagę na jeszcze jeden element – ludzki wstyd. Jeśli ktoś był na miejscu, widział, ale nie zareagował, wstyd staje się więzieniem. Po czasie nie potrafi już mówić, bo każde słowo byłoby przyznaniem się do zaniechania. I tak powstaje mur, za którym ginie prawda. Właśnie to milczenie mogło sprawić, że poszukiwania Beaty Klimek tak długo nie przyniosły skutku. Bo jeśli nikt nie mówi, gdzie szukać, każdy metr ziemi staje się domysłem. Zespoły poszukiwawcze działają w ciemno, a teren Poradza i okolic to nie miejsce, które można przeczesać w jeden dzień. Zmienność krajobrazu, warunki atmosferyczne, roślinność – wszystko to sprzyja ukrywaniu śladów. Nawet jeśli ciało znajdowało się w pobliżu, natura mogła je dosłownie wchłonąć. W kontekście tej hipotezy nie można też zapominać o tak zwanej drugiej fali poszukiwań, momentach, gdy ludzie wracają po czasie w te same miejsca, ale już z inną świadomością. Często dopiero wtedy zaczynają dostrzegać szczegóły, które wcześniej wydawały się bez znaczenia. Ślady ubrań, fragmenty tkaniny, nietypowe zapachy, ślady po zwierzętach. To, co dla laika wygląda jak zwykły element przyrody, dla doświadczonego śledczego może być sygnałem. A jednak, mimo wielu prób, żadna z takich obserwacji nie doprowadziła do przełomu. Pozostaje więc pytanie, które wisi nad całą sprawą. Czy w Poradzu ktoś coś wie, ale wciąż milczy? To nie musi być ktoś zły, nie musi być świadomy, że jego wiedza ma znaczenie. Może to być sąsiad, który słyszał coś w nocy, ale uznał, że to nic istotnego. Może to być przechodzień, który widział porzucony przedmiot, ale go nie zgłosił. Może to być osoba, która w tamtą noc po prostu zareagowała tak, jak reaguje większość ludzi – strachem i wycofaniem. Wszystko to składa się na obraz, który nie ma jednoznacznych konturów. Nie widać w nim mordercy, nie ma ofiary w klasycznym sensie. Jest za to dramat ludzkiego strachu, błędów i milczenia. To wersja, w której tragedia powstaje nie z intencji, lecz z przypadku. I właśnie dlatego jest tak trudna do udowodnienia, bo nie ma sprawcy, którego można wskazać, ani motywu, który można zrozumieć. Na końcu pozostaje jedna refleksja. Jeśli Beata naprawdę uciekła w panice, jeśli zginęła w wyniku nieszczęśliwego splotu zdarzeń, to prawda wciąż może być na wyciągnięcie ręki. Wystarczy, że ktoś odważy się mówić. Czasem wystarczy jedno zdanie, by otworzyć drogę do odpowiedzi, na które czeka cała Polska. A dopóki tego nie ma, hipoteza ucieczki w panice pozostanie nie tylko możliwa, ale i najbardziej ludzka z wszystkich.